Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku Panienki w Waszym czytaniu na luty 2023. Pamiętajcie, energie są ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Warto również sprawdzić swój ascendent, czy też znak księżycowy, bo tam też możecie otrzymać jakiś przekaz dla siebie. I tutaj, drogie panienki, <clears throat> jeżeli chodzi o tą energię ogólną na luty, macie kartę obserwatora. I ta karta tak jakby sugeruje, że warto zatrzymać się na chwilę i właśnie poobserwować trochę sytuację, w której się znajdujecie, być może ludzi, z którymi macie do czynienia, żeby zobaczyć pewne sprawy z innej, wyższej perspektywy. Bo większość z nas patrzy na świat przez właśnie ten osobisty pryzmat, tak? Bardzo identyfikujemy się ze swoimi uczuciami, ze swoimi doświadczeniami. Do tego stopnia, że czasami zaczynamy wierzyć, że jest tylko jedna rzeczywistość, że to my mamy rację, to jak widzimy pewne rzeczy, to jak je odczuwamy, że jest tylko tak, a nie inaczej. I właśnie być może przyjdzie taki moment w lutym, że będziecie potrzebowali tego dystansu, żeby tą perspektywę zyskać, zrozumieć sytuację, być może zrozumieć tą drugą osobę, z którą macie do czynienia. To, co mi tutaj przychodzi do głowy, patrząc po tym rozkładzie, to to, że cały czas coś z przeszłości bardzo mocno wpływa na waszą teraźniejszość, tak? Tak jakby tutaj albo panna nie zamknęła jakichś drzwi, albo cały czas tu jest jakiś taki żal, smutek, być może żałoba za kimś, kogo straciliście, być może poczucie, takie ogólne poczucie samotności, pustki emocjonalnej, z którą się mierzycie i cały czas tutaj jakbyście w pełni nie mogli się odnaleźć. I nawet początek miesiąca wskazuje na to, że ta przeszłość będzie powodować jakiś chaos wewnętrzny w Was samych, albo być może wręcz doprowadzi do konfliktu w Waszym życiu, tak? Pomiędzy Wami a kimś Wam bliskim, tak? To może być jakiś konflikt w rodzinie, to może być jakiś konflikt w pracy. Chodzi też o to, że często nieświadomie tak jakby projektujemy te nasze wcześniejsze doświadczenia na jakąś nową osobę, na nową sytuację. I tutaj, tak jak powiedziałam, dlatego ten dystans jest tak ważny.
Bo często te uczucia mogą nam bardzo wiele namieszać w głowie. Słyszymy jedno, gdy ktoś próbuje nam przekazać zupełnie coś innego. I to może być cały czas jakieś echo wcześniej nierozwiązanego doświadczenia z tej przeszłości. Powracanie cały czas do tego, co było, zamiast skupić się na tym, co jest tu i teraz. Więc dajcie sobie czas, zanim zareagujecie, zanim być może podejmiecie jakieś ważne decyzje w tym miesiącu, to dobrze jest zatrzymać się na chwilę i przemyśleć całą sytuację, przeanalizować coś być może. Bo to, co najlepszego, tylko właśnie, żeby to zatrzymanie nie trwało wieki, tak? Bo z kolei to, co najlepszego tutaj macie do osiągnięcia, to to, że w tym miesiącu może pojawić się dla Was jakaś naprawdę bardzo dobra okazja. Czy to w kwestiach zawodowych, czy być może w kontekście Waszej relacji. Coś, czego nie chcielibyście przegapić, mam wrażenie. I tutaj w niektórych ważnych sprawach ten czas będzie miał kluczowe dla Was znaczenie. Może to być projekt, sytuacja, związek, tak, Wasz. I coś będzie wymagało Waszego działania lub też zakończenia, ale tu należy podjąć jakąś decyzję. Być może w przeszłości mieliście pewne opóźnienia, tak? Być może był czas, gdzie naprawdę nad czymś aktywnie pracowaliście. Niezależnie od tego, co miało miejsce wcześniej, należy kontynuować to, na czym Wam zależy, to nad czym pracujecie, to, co chcecie osiągnąć, tak? Szczególnie właśnie w kwestiach zawodowych, bo tutaj też mogą się pojawić jakieś takie lęki, obawy, że zaczniecie w jakiś sposób sabotować siebie, na zasadzie nie, to się nie uda, po co mi to wszystko, tak? Mogłam się za to nie zabierać. Tutaj nadal jest wymagane skupienie, wasz wysiłek, żeby, że tak powiem, przejść do tej końcowej gry. I tutaj też, no mówię, nie pozwólcie, żeby te zmartwienia, jakiekolwiek zmartwienia, odciągały was od tego celu. Nie poddawajcie się, bo wiele jest do zrobienia. I tak samo nie pozwólcie, żeby ta przeszłość was odciągała, tak? Czy powodowała, że Czy tak wpływała właśnie na to, co się dzieje w Waszym życiu. Co jeszcze? Więc tak, no, początek miesiąca może być trudny emocjonalnie. Być może niektórzy z Was zdecydują się nawet na to, żeby coś odpuścić, zostawić coś za sobą, tak? Niewykluczone. Ale sytuacja będzie wprowadzała właśnie poczucie takiego wewnętrznego chaosu, jakbyście nie wiedzieli, na czym stoicie. I zastanówcie się, czy czegoś Wam to z przeszłości nie przypomina i o czym to świadczy, że być może sytuacja się powtarza kolejny raz w Waszym życiu. Dziwnie u panienek wyglądają kwestie relacji, uczuć, więc no mówię, przekaz jest ogólny, to nie musi być do wszystkich, ale tutaj trochę, tak jakby niektórzy z Was mieli więcej niż jedną osobę w swoim życiu, więc być może mówię do osób, które są w relacji trudnej, w relacjach trójkowych po prostu. I to może być właśnie miesiąc tego, że z czegoś będziecie rezygnować na rzecz czegoś nowego, niewykluczone. A być może to jakaś osoba odsunie się z waszego życia, tak? Podejmując tym samym decyzję za was. Ze względu na różne niejasności. Co jeszcze tutaj? Tutaj też widzę ogromną szansę, żeby dla Was, żeby wyjść trochę z tego umysłu, tak? Przejąć kontrolę w jakiś sposób nad tym swoim ego i właśnie w jakiejś sytuacji, w jakiejś sprawie zareagować inaczej niż do tej pory. Tak jakby być może nie będziecie już chcieli o coś walczyć. Albo odpuścicie coś, co tak naprawdę nie było zgodne z waszymi zasadami, z waszymi przekonaniami, tak? Coś, co było wam wpojone, na przykład od dzieciństwa, ale nie do końca właśnie było wasze.
Więc szczególnie jeżeli mierzyliście się z jakimiś takimi trudnościami, że tu czuliście presję dotyczącą tego, że musicie trzymać się jakichś ram, jakichś schematów, to w tym miesiącu również jest szansa na to, że odpuścicie. I właśnie tak jakby tu otworzycie się na jakąś taką większą elastyczność. I będziecie powoli, powoli wychodzić z tych schematów, z tych programów, które ewidentnie Was ograniczały, które powodowały, że w jakiejś dziedzinie tu blokowaliście siebie, nie wiem, swój rozwój, tak? Nie potrafiliście albo nie mogliście rozwinąć skrzydeł. No i mówię, mam wrażenie, że dla niektórych no tutaj też mocno się tyczy to właśnie kwestii jakichś zawodowych. Tak jakby czujecie, że gdzieś jest jakaś okazja, tak? Albo ta okazja pojawi się. Coś, co w jakiś sposób będzie Was nakręcać. I to jest dobry pomysł. Jeżeli czujecie to całym sobą, to jak najbardziej idźcie za głosem swojego serca. I pamiętajcie, żeby nie poddać się tym lękom, bo one będą się pojawiały. Szczególnie tu jest pokazane, tak, że mimo wszystko, że będziecie powoli starali się wychodzić z tej strefy komfortu, to ten umysł będzie próbował Was wciągnąć w nią z powrotem. I tutaj też no, jest ogromna szansa na to, żeby uzdrowić jakiś aspekt, który ewidentnie nie działał, tak? Na uzdrowienie w Waszym życiu, na to, żeby pójść z prądem tych zmian, w zgodzie z sobą, podążyć za swoimi pragnieniami i być może nawet zrealizować jakieś marzenie. Tutaj jest szansa na spełnienie w tym miesiącu, w jakiejś dziedzinie. To może się tyczyć uzdrowienia relacji, to może się tyczyć, no mówię, tego, że będziecie realizować jakiś swój projekt. Jeżeli mówię tutaj do osób, które są same, niewykluczone, że w waszym życiu pojawi się ktoś nowy. Ktoś nowy, kto mocno zawróci wam w głowie. To może być jakaś relacja z przeznaczenia. Aczkolwiek w miłości Mam wrażenie, że Wy przyjmiecie właśnie również tutaj tą postawę wówczas takiego obserwatora, obserwatorki. Nie będziecie zbyt wiele działać w tym kierunku, raczej otworzycie się ewentualnie na to otrzymywanie, ale tutaj to działanie będzie takie mocno intuicyjne. Nie będziecie chcieli się śpieszyć, szczególnie w kontekście właśnie nowej relacji, nowej znajomości. Dla niektórych też jakiś romans, jeżeli mówię do osób, które tkwiły w takim układzie trójkowym, może być tak, że tutaj będzie jakieś zawieszenie w tej materii, że tak powiem, tak? Nie widzę tu zakończenia romansu, bardziej właśnie takie zawieszenie. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi jeszcze o ogólną radę, czekajcie, muzyczka się tutaj skończyła. No właśnie, umiarkowanie, tak? Czyli znowu ta karta mówi o takiej wstrzemięźliwości, żeby szukać drogi środka, unikać skrajności, tak? Czyli właśnie spojrzeć na pewne rzeczy z innej perspektywy niż do tej pory. Konieczna jest w Waszym życiu równowaga. Jeżeli staniecie przed podjęciem decyzji, no to warto rozważyć wówczas dwie opcje, tak? Zastanowić się. Tylko pamiętajcie o tym czasie, że tutaj pewne okazje nie będą czekać wiecznie. Jeżeli, słuchajcie, chcecie w swoim życiu zobaczyć jakąś zmianę, no to tu trzeba wziąć sprawy w swoje ręce w tym miesiącu. Nie ma innej drogi. Także idźcie z prądem tych zmian, które do Was przychodzą. I też no, w tych kontaktach, relacjach, tak, warto szukać, postawić na ten kompromis, tak? Warto postawić na uzdrowienie w relacjach, bo no, chociażby po to, żeby żyło się lepiej. Także tak to, panienki, dla Was wygląda. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.